Witam, zagrajmy dalej w Deus Ex. Kontynuujemy infiltrację katedry, gdzie ma być ukryte złoto templariuszy. Jakież to fajne. Jakież tajemnicze. Jakież oryginalne. Dajesz, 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 dajesz. Zginiesz zaraz, pula się. Nie, ty się położysz, ale robot zginie. I teraz jeszcze robot. On wiedział. Pytanie, czy drugi też wie. Drugi nie wie. Ale nie zginął. Teraz zginął. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Akcja zakończona sukcesem. Tak sądzę. O co tylko szczur chodzi? Się tak zastanawiałem, co tam przechodzi. Porusza się.
Aha! A trellis. You could climb onto the roof and avoid the security. Never depend upon weapons and high tech when there is a simpler solution at hand.
<laughs> Dobrze powiedziane. Czyli co, możemy na sam dach się przedostać teraz, tak? Szczerze, szczerze mówiąc, nie wiedziałem o tej ścieżce. Ale to miejsce jest spore. O.
I see you, a thief on the roof. My new satellite link has both infrared and the X-ray spectrum. I see your heart beating. I see you are afraid.
Günther. Wciąż nas nie lubisz za to, że załatwiliśmy agentkę Navarre. No niestety nie mieliśmy innego wyboru. Ale ty tego nie zrozumiesz. To była twoja koleżanka psychopatka. Pasowaliście do siebie.
Ah, a good library, worth its weight in gold.
Tak. Czerwony Krzyż, historia Templariuszy. Nagrane. To jest tom drugi, tak? To jest tom pierwszy. To będzie tutaj tom trzeci. I tom czwarty. Jeżeli kogoś to interesuje, może to przeczytać. Kto wie, może sam tak zrobię. Ale nie marnujmy czasu teraz. Chodźmy dalej. O. Zaraz, może jakoś zajść?
I've got line of sight.
Nie, nic nie masz tak naprawdę, bo się schowałem. Znowu i nie działa. Użyj. Co, będziesz tutaj na górę wchodził? No. Już myślałem. Ale twojego kolegę z chęcią załatwię. I ciebie zaraz po nim.
Target locked. He's not moving.
Dupa. Ponieważ niestety nie można się ustawić idealnie 180 stopni pod jego względem, znaczy... No nie można zajść go idealnie od tyłu. O. Ale jednak się położył się tym razem, tak więc... Nic straconego.
Sonics are spiking.
Kurde, usłyszał to.
I'll do a check.
Jeżeli to przyjdzie, to będę musiał użyć po prostu maskowania.
Got something. I'm doing a scan.
Coś było tam chyba istotnego, ale zaraz to przeczytamy.
Must have been a glitch.
O, teraz mnie usłyszał. Zaraz, zaraz, zaraz.
Hear that? Locked on. He's not moving. Let's do it.
Kurde, musiał się w ostatniej chwili obrócić, no.
Target locked.
Do skutku.
Contact. I've got contact.
Do skutku. Tak lepiej, bo tym razem wycelowałem lepiej, taka jest prawda. Gdzie ten drugi? Jezus Maria.
I've got line of sight.
Gówno masz.
Must have been a glitch.
Dobra. No chodź. Nie no, co to ma być? Dlaczego on tutaj wszedł?
Looks like a false reading.
O kurde.
Było blisko znowu, ale tym razem się udało. Jeszcze raz. Upuść. Podnieś. Wczesz. Podnieść. Przeczytaj. 12, co w potędze włada światem, powierzyło ci czuwanie w tym miejscu i spisywanie wszystkiego, byśmy mogli skorzystać z swojej wiedzy tak, jak ty korzystasz z naszej mądrości. Powierzamy ci klucz od sydońskiego skarbca 1942. Powierzamy ci klucz do zdroju mądrości 0022. Powierzamy ci numer i tajemnicę. Będziesz strzegł tego, co ci powierzono, ciałem i duszą i czynił swoją powinność, tak by czwarta tajemnica znalazła miejsce w tym sercu. Dwunastka. To były jakieś kody, hasła. Klucz do wrót katedry. Bardzo dobrze, lornetka to nic niepotrzebne. Mam nadzieję, że nikogo nie obudzę przypadkiem. A, to jest klucz chyba do tych drzwi, tak? No znowu mogę się tutaj wspiąć. Dlaczego nie? Tutaj widać jakieś okno. Ciekawe, czy mógłbym tutaj do niego skoczyć, jeżeli by dobrze wymierzyć. O kurde. A, mogę nawet skoczyć trochę wyżej. Tam widzę kolejnego robota, ale chyba nie ma sensu go zabijać.
I've got a bogey, no ID. That's him.
O kurde. Snajperzy! Całe szczęście to były cienkie dupy, a nie snajperzy i nikogo nie zaalarmowali. Dobrze. Zaraz. No, teraz mam pewność, że kliknąłem na obu. Chodźmy może, nie wiem, na dół tutaj, zobaczymy, co tam jest. Kolejny snajper. <gasps> Jaki błąd. Tutaj można przejść przez to. To nie jest fizyczny...
Someone's there. I can hear you. Son of a...
To nie jest fizyczny obiekt. Coś jeszcze? To nie jest fizyczny obiekt, autentycznie. Ale błąd zrobili. Ja nie mogę. No cóż, to tutaj się nie postarali niestety, jeżeli chodzi o tą lokację. Ale dobra, szukajmy wrogów dalej. Na pewno jest ich jeszcze tutaj sporo. A, to byłem tutaj wcześniej, tylko po prostu pominąłem to wejście jakby. Mhm. Co mamy tutaj?
You are a small, prowling mouse, and dumb like a mouse. You keep coming, like you forget about Agent Navarre. I remember Agent Navarre. I remember for everyone.
<laughs> No. Straszysz nas, Günterze? Gra chyba nam coś tutaj sugeruje. Sugeruje nam, że Günther przede wszystkim tak łatwo nam nie popuści. Tak. Co można było już zresztą wywnioskować po tym, jak wcześniej dostaliśmy od doktora Jaimiego Reyesa kod zabijający Günthera. Kill phrase, kill switch, kill phrase, tak? La puta machine. Czemu on tu idzie? A no po to! Słyszę jeszcze jednego, ale on chyba jest gdzieś dalej. Kościół.
Once I knelt in this chapel for communion with two Rockefellers and a Rothschild. Since the time of the Crusades, every leader in finance has prayed for the continued stability of Templar banks, founded on gold.
Czasy się zmieniają. Można wyjść, tak? O, to będzie dobra droga ucieczki, jakby co. Dobrze. Tutaj są kolejne drzwi. Prowadzą na zewnątrz? Tak. Gdzie chodzi żołnierz? To może jednak przejdziemy górą, co? Skoro możemy. Tu. Snajpa!
Bogey!
Bogi!
That's the one. Okay, drop him.
Jak widać, tych zapasów mamy już teraz dużo, więc możemy z nich korzystać, nie bojąc się, że się skończą w najbliższym czasie. Uff. Zmęczył się. Chodźmy dalej. Gdzieś musimy to złoto namierzyć. Tam jest chyba zejście jeszcze niżej niż na poziom gruntu. A to?
Jakiś tajemniczy labirynt. O. O. Co my tu mamy? Czas na hakowanie, czy można tym pudłem to zablokować? Co będziemy tacy zmyślni i To było głupie. Świetnie.
The gold. Wonderful. My people will take control when you move out. I believe you know Chad. I've given him control of an NSF platoon on loan to me from America.
Kamera. Cholera jasna. Tutaj są różne znaczki, więc jeszcze nie wyjdziemy z tego pomieszczenia. Pomimo tego, że cel poboczny został zaliczony. Tylko trzeba zrobić coś z tą kamerą. I stąd też. O, jak miło. To jest komputer ochrony. Podejrzewam, że dzięki niemu będzie można wyłączyć kamerę. Hakuj. <clears throat> Dokładnie tak. O wiele lepiej. Można teraz się poruszać bez przeszkód.
This hoard dates back to when the Templars managed the French treasury for Philip the Fair. They moved it here from the temple in Paris after the crackdown of 1307. The Nazis boxed it up for shipment to Berlin, but had to abandon the cathedral during the evacuation.
Mody do broni znaleźliśmy. Dobra, zostawię tam jeszcze na chwilę. Muszę go zapamiętać, że on tu leży. Tymczasem szukajmy dalej. Modyfikacja broni luneta. Do pistoletu, dlaczego nie? Przeładowanie. To teraz do Gebka naleci. Jeszcze nie jestem przekonany, że tutaj na szczycie tych pudeł można coś znaleźć. Jak najbardziej. Pojemnik z ambrozją tutaj trzymają. Modyfikacja broni zasięg. Oczywiście do kuszy pójdzie. Coś jeszcze? Chyba wszystko. Upewnijmy się. No, chyba już nic tutaj nie ma ciekawego, tak więc podnosimy miecz z powrotem i opuszczamy tę lokację. Jeszcze zanim to zrobimy, to raz porozmawiamy z robotem. Dobrze. I teraz możemy wyjść.
Dobra, czyli naszym celem jest... Aha, znaleźć komputer tutaj jakiś. Co będziemy próbować zrobić w następnym filmie.